Przestańcie wierzyć każdemu tchnieniu, ale badajcie tchnienia, czy są od Boga, gdyż wielu fałszywych proroków wyszło na świat. Po tym poznacie tchnienie Boga. Wszelkie tchnienie, które przyznaje, że Jeszu jest pomazańcem, który przyszedł w ciele, jest z Boga, a wszelkie tchnienie, które zaprzecza, że Jeszu Pomazaniec przyszedł w ciele, nie jest od Boga. Jest to tchnienie antychrysta, o którym usłyszeliście, że przyjdzie i teraz już jest. Wy z Boga jesteście, dzieci odnieśliście nad nimi zwycięstwo, gdyż ten, który jest w was, większy jest niż ten, który jest w świecie. Oni są ze świata, dlatego mówią, jak ludzie ze świata, a świat ich słucha. My z Boga jesteśmy. Kto zna Boga, słucha nas, kto nie jest z Boga, nie słucha nas. Przez to poznajemy tchnienie prawdy i tchnienie błędu. Umiłowani, miłujmy się nawzajem, gdyż miłość jest z Boga, i każdy, kto miłuje, jest zrodzony z Boga i zna Boga. Kto nie miłuje, ten nie zna Boga, ponieważ Bóg jest miłością.